Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na ostatnim w tym sezonie wtorkowym śniadaniu z RODO. E, przypominam jak zwykle, e, aby w razie wątpliwości czy dodatkowych pytań zadawać je bezpośrednio za pośrednictwem naszej infolinii albo bezpośrednio na e, czacie kanału e, YouTube. E, spotkamy się, żebym nie zapomniał znowu na końcu dzisiejszego spotkania o tym powiedzieć, to od razu powiem na początku. Spotkamy się w nowym sezonie już jedenastego stycznia, także za trzy tygodnie. Tymczasem dzisiaj do omówienia zostały nam, wydaje mi się, że całkiem ciekawe zagadnienia. No oczywiście jak zwykle nie odpuszcza nam COVID, czyli, czyli to pierwsze pytanie, czy darmowa aplikacja Zaszczepieni jest zgodna z prawem. To jest ta aplikacja służąca do weryfikacji paszportów covidowych. Drugie pytanie, zarabianie na danych osobowych. W jaki sposób legalnie sprzedać bazę danych? No i trzecie pytanie, czy gminy mogą przekazać czy przetwarzać dane z bazy PESEL na potrzeby programów unijnych? Przechodzimy zatem do pytania pierwszego. Aplikowa, aplikacja, darmowa aplikacja Zaszczepieni ma służyć przede wszystkim przedsiębiorcom. Teraz w tych czasach, kiedy mają te nowe obostrzenia, kiedy rzeczywiście zostały ograniczone, ograniczone miejsca, na przykład w, restaura- w restauracjach, a do limitu tego, do tego limitu nie wliczają się osoby zaszczepione, powstał jakby, powstała koncepcja, żeby weryfikować te, te osoby. Tu oczywiście pojawiały się dyskusje, pojawiały się wątpliwości, pojawiały się w mediach krzyki, że nie ma podstawy prawnej, że to, że tamto, że nie wiadomo co jeszcze. Natomiast rzeczywiście skupmy się na samej tej aplikacji. Była sobie aplikacja Zaszczepieni, ona teraz nazywa się już skaner certyfikatów COVID. Różnicy żadnej praktycznie to nie ma. Na stronie Ministerstwa Zdrowia znajdziemy informację o jednej aplikacji, ale ona de facto po przełączeniu się na sklep Google'a pokazuje inną aplikację, natomiast dokładnie tą samą. Jakie jest założenie? No założenie jest takie, żeby weryfikować te Q R kody, którymi posługujemy się, zarówno w postaci papierowej, jak i w postaci, w postaci cyfrowej, czyli za pośrednictwem naszej własnej aplikacji. Jakie wątpliwości wzbudza aplikacja? No przede wszystkim one pojawiły się, co ciekawe, i takie naj, no można powiedzieć z jednej strony dosyć, dosyć cenzuralne. Można, można przeczytać właśnie na, na stronie sklepu Google, właśnie na stronie tej aplikacji. Bardzo duże obawy budzi fakt, że odczytywane są nasze dane osobowe przez aplikację, a następnie ten, Te, te, te informacje, imię, nazwisko i datę urodzenia, ktoś może zapisać sobie, ten, który szczytuje te dane, może zapisać sobie w postaci screenu na, na telefonie. Powiem Państwu szczerze, że te informacje, te opinie, te oceny, które pojawiają się na, na stronie sklepu Google'a, są intrygujące. Mamy dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Skazi Wright zastanawia się, ciekawe co na to GIODO. Panie Skazi Wright, GIODO nie żyje już od trzech lat. W zasadzie ponad trzech lat. Generalny Inspektor Ochrony Danych Osobowych to był organ nadzorczy w starej ustawie o ochronie danych osobowych z dziewięćdziesiątego siódmego roku. Obecnie mamy prezesa Urzędu Ochrony Danych Osobowych, więc fajnie, że ktoś martwi się swoimi danymi, zauważa problem, no ale powołuje się na nieistniejący organ. To już jakby dziwnie świadczy o, o tej, o tej wypowiedzi, natomiast aż sześćdziesiąt jeden ocen pozytywnych. Szymon Gross. Dno, moi mili Państwo. Na podstawie imienia, nazwy, nazwiska i daty urodzenia można jednoznacznie zidentyfikować osobę. Już samo połączenie nazwisko plus data urodzenia to dane osobowe, a tym samym dane poufne. No i mamy kolejny, kolejnego prawnika, chyba domorosłego, no bo dane poufne to mm, informacja niejawna, czyli ustawa o ochronie informacji niejawnych. Zupełnie inna bajka i zupełnie inne dane. E, no ale ktoś chciał chyba zabłysnąć. E, to na takie rozrzutne przedstawianie danych milionów Polaków RODO. E, no dobra, próbując jakby zanalizować, co to za pytanie, wydaje mi się, że jakby analizujemy znowu zbyt pochopnie pewnego rodzaju weryfikację danych. No ale ostatnie, ostatnie, jakby ostatnie zdanie w tej wypowiedzi. Po okazaniu komuś certyfikatu nie macie pewności, że nie zostaniecie okradzeni w ten czy w inny sposób. To prawda. Ja nawet mam takie przeświadczenie, że nawet jak kładę się spać, to nie mam pewności, że nie zostanę okradzony w ten czy inny sposób. Kolejne wesołe informacje. Tomasz. Aplikacja bez sensu to jedynie sprawdza poprawność certyfikatu bez możliwości jego zapisu. <laughs> Widocznie akurat pan Tomasz bardzo chciałby zapisywać sobie te dane osobowe i też oczywiście ma trzydzieści siedem rączek w górę. No to trzeba przyznać, że chyba wielu ludzi chce jednak zapisywać te dane, które będą weryfikować jako przedsiębiorcy, którzy wpuszczają swoich klientów do, do swojej firmy, do swojego przedsiębiorstwa, do swojej restauracji.
Jack Wolskin. Wszystkie dane są widoczne, czyli nazwisko i pełna data urodzin. A jak informuje Ministerstwo Zdrowia na swojej stronie, miało być tylko dzień um, i miesiąc urodzin. No nie wiem, ja na stronie wchodziłem ministerstwa i tam rzeczywiście jest informacja, że jest imię, nazwisko i pełna data urodzin. Takiemu sprawdzaniu się nie poddam. Byle chłystkowi na bramce nie będę podawał swoich danych. Papa. Słusznie, bardzo mi się też to podoba. Wydaje mi się, że pan Jack powinien taki, taki sam stosunek mieć do e, sytuacji, w której zostanie zatrzymany przez patrol policji. Nawet mówię o drogówce. To również są e, chłystki, to również są dzieciaki. <laughs> Załóżmy, że jeszcze będzie, będą to bardzo młodzi funkcjonariusze i ja się takiemu sprawdzaniu też bym nie poddał. Powinien być to dostojny policjant, który ma sześćdziesiąt, osiemdziesiąt lat, z Parkinsonem, z Alzheimerem, wtedy poddaję się takiemu sprawdzeniu, bo wiem, że wtedy dane moje zapomni albo zapomni o nie spytać. Klaudyna Klaudynka, czy Klaudia Klaudynka. Aplikacja szpiegująca, zero prywatności, inwigilacja, eksperyment medyczny. <laughs> Fantastyczne są te opinie. To jest lepsze niż kabaret. Powiem szczerze, bardzo lubię czytać tego typu opinie i bardzo mnie to cieszy, że rośnie świadomość prawna w naszym społeczeństwie. Ale udało mi się też znaleźć opinię, żeby nie było, że jestem taki nastawiony negatywnie. Pana Janusza N. Też trzydzieści dwie łapki w górę. W, aplik- w aplikacji nie podoba mi się przetwarzanie nadmiarowych danych osobowych posiadacza certyfikatu. W myśl rozporządzenia RODO niepotrzebnych do stwierdzenia, czy dana osoba jest zaszczepiona na COVID. Genialne sformułowanie. Po prostu w punkt, trafione. To, o czym mówiliśmy, aplikacja pozwalająca na zweryfikowanie certyfikatu e, mogłaby zostać napisana przez średnio rozgarniętego gimnazjalistę. Wiem, że teraz nie ma gimnazjalistów, dlatego pozwalam sobie właśnie ich obrażać. Więc taki średnio rozgarnięty gimnazjalista napisałby aplikację, która weryfikowałaby aktualność paszportu covidowego na zasadzie, że ten nasz smartfon, który szczytuje te dane, albo świeciłby się na zielono, albo na czerwono. Naprawdę nic więcej nie potrzebujemy w myśl obowiązujących przepisów prawa, aby potwierdzić, że osoba jest zaszczepiona, czy też nie. I tutaj już nie dochodziłoby do przetwarzania żadnych danych, przynajmniej w sposób widoczny dla tego chłystka bramkarza, i mielibyśmy chyba mniej takich głupich opinii, a jednocześnie nadal zastosowalibyśmy obowiązujące przepisy rozporządzenia i już. I to by było całkowicie wystarczające. Co jeszcze jest? To drugie zdanie może też jest istotne. Aplikacja powinna tylko pozwolić określić ważność certyfikatu. I tyle. I rzeczywiście ten temat powinien być już zamknięty. Także czy Jakby wracając do samego zagadnienia, czy aplikacja jest zgodna z prawem, no to znowu przypomnijmy sobie słowa, znamienite już słowa dla nas prawników, którzy zajmują się ochrony, ochroną danych osobowych. Zgoda osoby okazującej paszport na to, aby wejść, jest domyślna. No już rozmawialiśmy o tym dwa tygodnie temu na naszym wtorkowym śniadaniu z RODO, że nie ma czegoś takiego jak zgoda domyślna. Ale to jest jakby pewnego rodzaju lapsus językowy. Pana ministra zdarza się, jest on wybitnym fachowcem, ale no nie w dziedzinie prawa ochrony danych osobowych, zatem można mu, wydaje mi się, tą wypowiedź jak najbardziej wybaczyć. Pamiętajmy jednak o innej rzeczy, o opisie, który wskazuje samo Ministerstwo Zdrowia. Unijny certyfikat COVID to bezpłatna aplikacja Ministerstwa Zdrowia przygotowana do działania na terenie Rzeczpospolitej Polskiej, umożliwiająca zweryfikowanie, czy kod Q R U C C przedstawiany przez osobę jest poprawny i ważny. Aplikacja pokazuje też podstawowe dane o właścicielu kodu Q R, w tym imiona, nazwisko, datę urodzenia oraz unikalny identyfikator certyfikat. Osoba, która przedstawia kod Q R do skanowania, wyraża równocześnie zgodę na przetwarzanie danych osobowych zawartych w tym kodzie. Dane nie są zapisywane na urządzeniu skanującym. I wszystko w temacie. Uważam, że wypowiedź znowu, ta informacja ministerstwa jest w pełni zgodna z prawem i w pełni e, odpowiedzialna e, za, e, za to, co dzieje się w aplikacji. Rzeczywiście dane są pokazywane na telefonie, nie są zapisywane, co też w opiniach potwierdz- było potwierdzone. No i musimy zwrócić uwagę na jedną rzecz. Jeżeli spotkamy nieuczciwego policjanta, nieuczciwego urzędnika, nieuczciwego prokuratora, nieuczciwego innego funkcjonariusza publicznego, czy nieuczciwego sprzedawcę, to i tak zostaniemy okradzeni. Tutaj nie ma jakby dyskusji, to jest kwestia ludzka. Dlatego nie można zakładać, że byle chłystek na bramce, który kontroluje nasz paszport covidowy, jest z założenia przestępcą. No to jest, to jest chore myślenie. No, chyba tak nie powinniśmy do tematu podchodzić. I to, o czym zawsze rozmawiamy na naszych spotkaniach, warto mieć na uwadze ten wspólny interes, któremu służy weryfikacja paszportów covidowych. Naprawdę. Ostatnio nawet, kiedy wybraliśmy się rodzinnie do naszej, jednej, jednej z naszych ulubionych restauracji, wchodząc, zostaliśmy poproszeni o okazanie paszportów covidowych, mimo że no, sala prawie pękała w szwach. Widać było jeszcze parę wolnych miejsc, ale nie trzydzieści procent. Zostaliśmy poproszeni o okazanie paszportów covidowych. Zaświeciło się na zielono. Dziękuję, zapraszam. Zero problemu. Więc jaki tu jest problem? Sami sobie chyba tworzymy te problemy, sami chyba chcemy um, um, jak Rejtan rozszarpywać swoje ubrania i rzucać się w progu każdych drzwi, które są już dawno otwarte i dawno już przez nie wszyscy przechodzą, tylko my udajemy, że jesteśmy mądrzejsi od wszystkich. No ale trudno. Zatem, odpowiadając bardzo krótko na pytanie, czy darmowa aplikacja, no, czy Zaszczepieni, czy U C C jest zgodna z prawem? Tak, jak najbardziej. W naszej ocenie jest zgodna z prawem. Natomiast jak każde narzędzie, czy nóż jest niebezpieczny, czy nóż jest e, przedmiotem zbrodni? Może być, no ale nie oznacza to, że oczywiście w każdym wypadku nim jest. Drugie pytanie. Zarabianie na danych osobowych. W jaki sposób legalnie sprzedać bazę danych? O, widać, że kończy się rok i e, niektórzy próbują jeszcze przed wejściem Polskiego Ładu hmm, chyba zarobić jak najwięcej się da, żeby w przyszłym roku już takich zysków nie pokazywać. Jeżeli chodzi o samą sprzedaż baz danych, to po pierwsze musimy zwrócić uwagę na ustawę z dnia dwudziestego siódmego lipca dwa tysiące pierwszego roku o ochronie baz danych. Jest to moim zdaniem bardzo istotna kwestia, ponieważ wiele osób zapomina o, o tej ustawie, o jej stosowaniu i o jej przepisach. Natomiast jest to bardzo istotne z punktu widzenia praktycznie każdego podmiotu, który operuje, tworzy bazy danych i potem tymi danymi operuje. Zatem jak najbardziej artykuł dziewiąty tejże ustawy, ustęp drugi, pierwszy ustęp stracił moc, ponieważ on obowiązywał tylko do czasu przystąpienia Polski do, do państw, państw członkowskich Unii Europejskiej. Ale pozostał drugi, który mówi, że pierwsza sprzedaż kopii bazy danych w państwach członkowskich Unii Europejskiej lub państwach członkowskich Europejskiego Porozumienia o Wolnym Handlu, E F T A, stronach umowy o Europejskim Obszarze Gospodarczym przez uprawnionego lub za jego zgodą wyczerpuje prawo do kontrolowania odsprzedaży tej kopii na ich terytorium. Zatem sprzedaż jak najbardziej wchodzi w grę, czyli jest zgodna z prawem. Można byłoby już zatem powiedzieć, odpowiedzieć na to pytanie, tak, można legalnie sprzedać bazę danych. E, oczywiście warto, jak, jak to mam, my mamy w swojej już jakby w swojej, w swoim charakterze lubimy do, szukać drugiego dnia, drugiego dna w takim pytaniu, czy w takiej odpowiedzi. Zatem zajmijmy się samym wyjaśnieniem, czym jest baza danych. Artykuł drugi ustęp pierwszy tejże ustawy. Baza danych nie mówi w ogóle o danych osobowych. Mamy tylko zbiór danych. No, zbiór danych osobowych w rozumieniu RODO znamy takie pojęcie. Same dane osobowe znamy, ale e, ta ustawa w ogóle nie dotyczy, nie mówi, e, nie zawiera definicji danych osobowych, które przecież mogą, no i w zasadzie chyba w znamienitej większości e, stanowią e, wypełnienie tych baz danych, które, którą zamierzamy sprzedać. E, Zatem z jednej strony musimy zwrócić tylko uwagę na to sformułowanie zbiór danych, ponieważ ten zbiór danych osobowych, o którym mówimy na podstawie rozporządzenia, jest, jest definiowany, ale nie jest, nie jest tożsamy. Rozłóżmy na czynniki pierwsze rolę podmiotu, który tworzy bazę danych. Jeżeli założymy sobie, że mamy taką tam bazę danych, czy to w chmurze, czy w postaci macierzy, dysku, wszystko jedno, to pro, producentem bazy danych jest osoba fizyczna, prawna lub jednostka organizacyjna nie posiadająca osobowości prawnej, która ponosi ryzyko nakładu inwestycyjnego przy tworzeniu bazy danych. Ciekawostka, prawda? To trzeba zwrócić uwagę na to, że tutaj mamy jakby wskazane nie ten, który wklepuje dane, nie ten, który przygotował sam, samą bazę, no bo nie zawsze musimy korzystać z gotowych rozwiązań typu S Q L, MySQL, Postgres czy, czy bazy Microsoftowe. Natomiast mówimy tutaj tylko o podmiocie albo osobie fizycznej, która de facto wykłada pieniądze na stworzenie bazy danych. No i zatem warto jakby zauważyć, że administratorem danych osobowych będzie producent bazy danych. To jest jakby to logiczne. Do tego miejsca jeszcze jest. Przechodzimy do postawienia sobie takiego pytania dodatkowego. Które operacje przetwarzania danych osobowych wymagają umownego uregulowania korzystania z bazy danych? Mamy tak naprawdę dwa rozważania. Jedno to oczywiście ochrona danych osobowych i przepisy związane z administratorem, z stroną trzecią, z odbiorcą danych, któremu te dane ujawniamy, ale mówimy też o podmiotach, które będą wykorzystywały naszą bazę danych, czyli mówimy o umowie eksploatacji bazy danych, czyli o licencji na wykorzystanie tej bazy. To jest jedna umowa, którą podpisujemy, którą zawieramy, z której de facto czerpiemy korzyść finansową, jako oczywiście producent bazy danych. Druga rzecz to umowa dotycząca danych osobowych. I tu trzeba byłoby się zastanowić. Po pierwsze, przychodzi nam na myśl umowa powierzenia przetwarzania danych, w relacji, w której dane te będą przetwarzane przez podmiot przetwarzający. Jak najbardziej byłoby to uzasadnione i logiczne. Ale czy w tym zakresie sprzedaży danych, kiedy przetwarzanie już nie odbywa się w naszym imieniu, po prostu my sprzedajemy, zapominamy o tej bazie, w ogóle nas ona przestaje interesować, ale interesuje firmę, która kupiła tą bazę. Tutaj już oczywiście umowa powierzenia zastosowania mieć nie może, a tym samym nie możemy mówić o legalnej sprzedaży danych osobowych, bo takowa nie ma miejsca w przepisach o ochronie danych osobowych. Zatem, mówiąc najprościej, bazę danych legalnie sprzedać możemy, ale niekoniecznie, albo inaczej mówiąc, bardzo trudno będzie osiągnąć taką legalność przetwarzania danych osobowych.
przekazanych, ujawnionych nabywcy. Pewne podsumowanie podobnego rozważania znaleźliśmy w Legalisie i jest to bardzo ciekawe, więc pozwolę sobie przytoczyć. Umowa przenosząca prawa do bazy danych ma charakter konsensualny, w związku z czym przesłanką jej ważności nie jest objęcie we władanie przez nabywcę fizycznej bazy danych. Oznacza to, że możliwe byłoby nabycie praw do bazy danych osobowych bez naruszenia przepisów RODO, o ile oczywiście zbywca nie ujawni nabywcy danych osobowych. W związku z czym nabywca nie stanie się odbiorcą danych osobowych w rozumieniu artykułu czwartego punkt dziewiąty RODO. Ciekawe rozwiązanie. Zwróćcie Państwo uwagę, że to sformułowanie akurat autorstwa doktora Kaweckiego wskazuje jednoznacznie, że sprzedać bazę danych można, ale legalnie przetwarzać danych osobowych w sprzedanej bazie już nie. Zatem no jest to pewien problem, problem wydaje mi się taki prawny, ale tutaj musimy pamiętać o normach prawnych i normach publicznych, które, które normy publiczne nie wykluczają norm prywatnych. Zatem nie polecamy, odradzamy kupowanie jakichkolwiek baz danych, bo oczywiście sama umowa kupna-sprzedaży będzie legalna, czyli nie będziemy mogli zarzucić zbywcy naruszenia prawa, natomiast nie będziemy mogli korzystać z tej bazy danych, otworzyć jej i wykorzystać danych w niej zgromadzonych, o ile oczywiście będą tam dane osobowe. Przechodzimy do ostatniego zagadnienia w dniu dzisiejszym. Czy gminy mogą przetwarzać dane z bazy PESEL na potrzeby programów unijnych? Pytanie pojawiło się w związku z naborem, w związku z naborem wniosków na, do, do konkursu grantowego Wsparcie dzieci z rodzin P G R-owskich w rozwoju cyfrowym, granty P P G R. One były bodajże do szesnastego grudnia zbierane. Jesteśmy, można powiedzieć, troszeczkę post factum tego zdarzenia, ale oczywiście osoby, które były zainteresowane odpowiedzią na to pytanie, od, od razu je otrzymały. Ale warto, myślę, omówić je na forum publicznym, abyście Państwo widzieli, jak czasami dochodzi do nieporozumień. W tymże regulaminie konkursu grantowego możemy czy, czytać, gra, przeczytać. Grantobiorca zobowiązany jest do zweryfikowania oświadczeń złożonych przez opiekunów prawnych oraz osoby pełnoletnie składające oświadczenie we własnym imieniu w zakresie ich poprawności. No to jest logiczny zapis, wiadomo, no tutaj nie ma, nie ma sensu w ogóle podważyć go ani dyskutować. W szczególności do zweryfikowania, czy składający oświadczenie jest uprawniony do ubiegania się o wsparcie. Grantobiorca w celu potwierdzenia poprawności danych w oświadczeniu może korzystać z informacji uzyskanych z K O W R oraz innych danych i rejestrów państwowych znajdujących się w jego zasobach. To sformułowanie rejestrów państwowych znajdujących się w jego zasobach rzeczywiście wzbudziło tutaj emocje i wątpliwości z punktu widzenia ochrony danych osobowych. Nawet mówiąc już o, o tym numerze PESEL, czyli Powszechny Elektroniczny System Ewidencji Ludności. Jeżeli poczytamy sobie informacje z ustawy o ewidencji ludności, wyraźnie wskazano podmioty, które mają dostęp do, w trybie pełnej teletransmisji do danych zgromadzonych w rejestrze PESEL. I między innymi oczywiście znajdziemy też wskazanie, że są to samorządowe jednostki organizacyjne oraz inne podmioty w zakresie niezbędnym do realizacji zadań publicznych określonych w odrębnych przepisach. To jest ważne sformułowanie, ponieważ jeżeli odniesiemy się do ustawy o samorządzie gminnym, to znajdziemy, um, znajdziemy wykaz um, zadań własnych gmin. No oczywiście nie znajdziemy tutaj realizacji programów unijnych. Podobnie w przypadku zadań zleconych w tym samym akcie prawa również nie ma mowy o realizacji programów unijnych. Jest to pewnego rodzaju problem, ponieważ gmina korzysta z funduszy europejskich, ale jednocześnie w ramach przetwarzania danych osobowych swoich mieszkańców przetwarza te dane jako podmiot publiczny w trybie ustawy o samorządzie gminnym. Czyli tą podstawową przesłanką legalności jest artykuł szósty ustęp pierwszy litera C, jeżeli mówimy o tych danych w nawiasie niewrażliwych. Co jest istotne, że strony takiego projektu unijnego zawierają umowę powierzenia przetwarzania danych. Zatem okazuje się, że administratorem danych osobowych wcale nie jest gmina. Najczęściej jest to odpowiedni, odpowiedni minister. Na przykład w tym wypadku tego grantu może być to minister rozwoju. I to on decyduje o celu i, celu i zasadach przetwarzania danych osobowych. Zatem zapis w regulaminie, że grantobiorca może korzystać z, z dostępnych, z posiadanych przez siebie rejestrów publicznych, jest troszeczkę daleko idącym sformułowaniem. Myślę, że wykracza poza zasady przetwarzania danych osobowych, o których mowa w artykule piątym RODO. Zatem tutaj raczej, raczej bym był bardzo sceptyczny przy akceptacji takiego sformułowania. W mojej ocenie nie ma możliwości, żeby korzystać ze wszystkich swoich informacji dostępnych przez siebie do realizacji swoich, swoich partykularnych interesów. Zwróćmy uwagę chociażby na jakby zakaz korzystania przez komórki H R czy agencje rekrutacyjne z danych, które, z danych osobowych kandydatów, które pozyskuje za pośrednictwem na przykład social mediów. Wiemy, że kodeks pracy wyraźnie pokazuje, jakie dane możemy żądać i ewentualnie jakie możemy, możemy, o jakie możemy wnioskować na podstawie zgody, czy de facto jakie mogą zostać nam przekazane z inicjatywy kandydata na podstawie zgody na ich przetwarzanie. Nie ma tutaj jakby, jakby możliwości przetwarzania danych przez te komórki rekrutacyjne w dowolnych posiadanych przez siebie zasobach. Byłoby to tak trochę nie do końca zgodne z przepisami. A tutaj rzeczywiście w samym programie taki lapsus. Dlaczego? Ponieważ pewnie pominięto inspektora ochrony danych przy tworzeniu tego, tego regulaminu. Z mojej strony dodałbym jeszcze pewne pytania a propos właśnie realizacji, realizacji takiego, takiego grantu. Mianowicie artykuł trzynasty, czyli mowa de facto o realizacji obowiązku informacyjnego przy zbieraniu danych od osób, których dane dotyczą. No i jeszcze, co ciekawsze, artykuł czternasty RODO, czyli w przypadku zbierania danych nie bezpośrednio od osoby, której dane dotyczą. Tutaj oczywiście obowiązek informacyjny spoczywa na administratorze. W programie nie ma słowa o tym, w jaki sposób powinien być on realizowany przez grantobiorcę, a administrator danych oczekuje, że grantobiorca będzie wykorzystywał dostęp do swoich, do swoich zbiorów, do swoich rejestrów, tylko dlatego, że ktoś tak napisał. Co jest dla mnie jakby clue w odpowiedzi na to pytanie? No tak jak powiedziałem, w mojej ocenie nie ma podstawy prawnej. Zatem stanowczo odradzałbym korzystanie z systemów, do których mamy dostęp. No, w podobnej sytuacji nie możemy, nie możemy ujawniać danych innym podmiotom publicznym tylko dlatego, że mamy do tego dostęp. Na przykład szwagier z policji, jeżeli chce się dowiedzieć, gdzie mieszka ktoś, którego PESEL zdobył albo przez przypadek w ciągu, w trakcie kontroli jakiejś, nie oznacza, że możemy to zrobić zgodnie z prawem. Nawet w sytuacji, w której zawarte zostanie takie porozumienie między mną a szwagrem. Dwa podmioty publiczne mogą i powinny realizować takie ujawnianie danych, taki dostęp do posiadanych przez siebie danych osobowych w ramach kompetencji, które, na, które posiadają na podstawie przepisów prawa, które realizują. Ale jeżeli chodzi o ten sam program, warto chyba wrócić do, do tego regulaminu, do tego zapisu, tego jakby kwestionowanego punktu. I ta ostatnia część tego sformułowania, tego zdania chyba jest najważniejsza, że ta weryfikacja może odbywać się na podstawie dokumentów przedłożonych przez składającego oświadczenie. I wydaje mi się, że chyba na tym gminy mogłyby spokojnie poprzestać w, w trybie, w trybie przyjmowania wniosków w tym właśnie programie unijnym. Wydaje mi się, że to byłoby chyba najlepsze, najprostsze i najrozsądniejsze rozwiązanie. I to wszystko, co miałem Państwu dzisiaj do opowiedzenia. Korzystając z okazji, oczywiście w imieniu swoim i całego zespołu składam Państwu najserdeczniejsze życzenia zdrowych, pogodnych, zimnych, śnieżnych świąt Bożego Narodzenia i oczywiście szczęśliwego Nowego Roku. Rzecz jasna, przypominam, że spotykamy się już jedenastego stycznia na kolejnym cyklu wtorkowych śniadań z RODO. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Bardzo dziękuję za oglądanie wszystkich naszych e, śniadań, za uczestniczenie w nich e, i do zobaczenia jedenastego stycznia. Do widzenia.